Właśnie otrzymałem do naprawy taką oto kamerę. I chcę się z wami podzielić pewną ciekawostką. Słuchajcie, nie każdy może wiedzieć, jak montować kamery. Zdaję sobie z tego sprawę. Te kamery, zobaczcie, tego typu, takie duże, montujemy w ten sposób. O, czyli ta kopułka jest skierowana do dołu. Dzięki temu nie dostaje się woda. Nie montujemy w ten sposób. A dlaczego o tym mówię? Już pokazuję. Proszę bardzo, tu wygląda wszystko w porządku. Otwieramy kopułeczkę i proszę bardzo. Mamy ślady wody. Dostała się woda. Ale to nie wszystko. Zobaczcie tutaj. Ale piękne, co? Dlatego, że kamera była źle zamontowana. Piękna sprawa.